No i widzowie, oni nas właśnie oglądali. To było takie przedstawienie słonia. To było przedstawienie słonia. Oni nas oglądali. Tylko sorry, że nie ma y, oklasków, ale no niestety akurat trzymam telefon. No i niestety nie mogłem zaklaskać, ale, ale za to wam ich pokazuję, jak wyglądają. Tak wyglądają. A wieczorem kot i smok zrobią sobie piżamowe party, czyli piżamową imprezkę.